Witajcie kochani w Magdalenkowych Frykasach. Dzisiaj szybciutko, rolada z ciasta francuskiego. Bardzo szybkie, bardzo smaczne, bardzo tanie danie. Sprawdza się wtedy, kiedy nawiedzą nas niespodziewani goście albo kiedy po prostu nie chce nam się gotować. Serdecznie Was zapraszam, bo to jest bardzo pyszne danie i obiadowe, i dobre na podwieczorek, i również dobre na kolację. Zabieramy się do roboty. Kochani, szybciutki obiad dla tych, którzy się spieszą, albo dla tych, których nawiedzili niespodziewani goście, a w lodówce światło. Kiełbasa śląska, ona wydaje mi się być najlepszą. Kroję najpierw wzdłuż, a potem w takie talarki. Czyli mamy takie półksiężyce drobne. Kiełbasa pokrojona. Teraz mam gotowe ciasto francuskie. No, przy okazji pokażę Wam, jak ciasto francuskie się robi. I teraz przekrawam to ciasto w poprzek na pół. Kładę na jednej części kiełbasę pokrojoną w półksiężyce. Na jedną taką połowę układam półtorej takiej śląskiej kiełbaski. Ser żółty zetrę na tarce. O. I teraz na tę kiełbasę ułożoną wzdłuż tego ciasta nakładam ser żółty starty. Ten ser może być oczywiście również w kawałku, to znaczy w takich plastrach. Na jeden kawałek, bo nie wiem, czy zauważyliście, w międzyczasie krasnoludki pokroiły mi kiełbasę na drugi kawałek ciasta. I teraz zawijam z jednej strony, zawijam z drugiej strony. Tak naciskam, żeby to się mniej więcej połączyło. Tu ściskam również. To samo robię z drugim kawałkiem. Obiad gotowy. I na tym fabrycznym papierze, w który zawinięte było ciasto francuskie, nakładam na blachę. Jak widzicie, już są gotowe. W międzyczasie znowu krasnoludki mi pomogły i zrobiły dwie kolejne rolady. I teraz każdą z tych rolad nakłuwam delikatnie widelcem, żeby nie zrobiły się takie purchle na wierzchu. No to nam się trochę rozwalił, więc musimy go I kochani, to wkładamy do piekarnika, tak jak jest, nagrzanego do 190 stopni. Najpierw na 10 minut. A jak te 10 minut minie, zmniejszamy temperaturę do 160 i pieczemy tak długo, aż nasze rolady z wierzchu będą miały taki kolor brązowo-złocisty. Tak wyglądają właśnie moje rolady, które wyjęłam z piekarnika. Zobaczcie. To jest po prostu pyszne. Spróbuję to. O, zobaczcie, jakie to jest ładne, apetyczne. I znowu pyszne z piwem. Naprawdę. Polane ketchupem. Po prostu poezja. Jak zwykle. Smacznie Was pozdrawiam. Łapkę w górę, subskrybujcie, komentujcie. Jestem na Facebooku i zapewniam, że wszystkie moje przepisy, ten i inne, znajdziecie na mojej stronie. Do miłego, do następnego gotowania.